Od zawsze drażniło mnie, kiedy ktoś mówił o jakimś innym, o jakiejś innej osobie wierzącej, ale on jest pełen ognia dla Boga. Drażniło mnie to pewnie z dwóch powodów. Pierwszy taki, że nigdy nikt tak nie powiedział o mnie, więc może ze zwykłej zazdrości. Ale z drugiej strony dlatego, że od początku czułem, że w tym jest coś nie tak, że tych pełnych ognia, jak to się nazywa, to po prostu są ludzie, którzy mają pewien typ osobowy, przepraszam, pewien typ osobowości. I tu generalnie chodzi o tak zwaną osobowość sangwiniczną, wylewną, taką południową, włoską, tak? I ludzie o tej osobowości, oni po prostu zawsze tacy są, więc jak się nawracają, to też eksponują w ten sposób swoją osobowość i swoją wiarę przez swoją osobowość, więc wydają się tacy pełni zapału dla Boga, ludzie tacy bardziej spokojni, tacy nie rzucający się w oczy, wydaje się, tak pozornie tylko, że to nie są tacy ludzie oddani dla Boga. Ale niestety często tacy właśnie ludzie o takiej wielkiej niby gorliwości dla Boga z czasem wypalają się, mają słomiany zapał i potem się okazuje, że mistyk, wystyk, wynik cynik. Jak to kiedyś usłyszałem. Natomiast oczywiście ktoś, kto ma osobowość sangwiniczną, ma takie same szanse, żeby wytrwać przy Bogu, jak ktoś, kto ma zupełnie inną osobowość. Chodzi mi tylko o to, że gorliwość dla Boga nie możemy mierzyć naszą emocjonalnością. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ przyglądamy się różnym aspektom modlitwy w Nowym Testamencie. Przeszliśmy Ewangelię, Dzieje Apostolskie, teraz listy Pawła, list do Kolosan, czwarty rozdział, drugi wiersz. Trwajcie gorliwie na modlitwie, czuwając podczas niej wśród dziękczynienia. Są trzy rzeczy: gorliwość, czuwanie i dziękczynienie. Więc pierwsza rzecz, gorliwość. Czym charakteryzuje się gorliwość? Bardzo jest ciekawe, że Paweł w drugim rozdziale swojego listu do Kolosan pisze tak: kiedy przeczytacie ten list, wyślijcie go do Laodycei, a kościół z Laodycei niech wam przyśle mój list do nich i też go przeczytajcie. Czyli podobny rodzaj problemów był w Laodycei i w Kolosie. Pozornie odszedłem od tematu, ale tylko pozornie, ponieważ kiedy przechodzimy do Apokalipsy, powiedzmy dziesiątki lat później, w Apokalipsie Jan pisze listy do siedmiu kościołów i pisze do kościoła w Laodycei tak. Aniołowi kościoła w Laodycei napisz. To mówi Amen, świadek wierny i prawdomówny, początek stworzenia Bożego. Znam twoje czyny, że ani zimny, ani gorący nie jesteś. Obyś był zimny albo gorący. A tak, skoro jesteś letni, ani gorący, ani zimny, chcę cię wyrzucić z moich ust.
I tutaj jest jasno powiedziane, znam twoje czyny, ani zimny, ani gorący nie jesteś. A więc to nasze czyny świadczą o naszej gorliwości. Tak, czyny. Nagrywam już ileś miesięcy codziennie te nagrania. Znaczy codziennie je umieszczam, nagrywam różnie, ale codziennie są. I naprawdę myślisz, że jestem pełen gorliwości każdego dnia, kiedy siadam, żeby to nagrywać? Nie. Jestem w różnym stanie emocjonalnym. Jestem w różnym stanie duchowym, jestem w różnym stanie fizycznym. Ale to, co jest ważne, czyny. Czyny, które robię. I tak samo, jeżeli chodzi o gorliwość w modlitwie, to czyny się liczą. Jeżeli modlisz się przez ileś lat, piętnaście minut, pół godziny, godzinę, obojętnie, każdego dnia, to to jest gorliwość. A więc pierwsza rzecz, gorliwość, czyli nasze czyny. Druga rzecz, o której jest napisane, czuwając. Co to jest czuwanie? Chcę odwołać się do dwóch ludzi, od których dużo się uczyłem, jeżeli chodzi o życie chrześcijańskie. Pamiętam jeden z tych ludzi, mieszkaliśmy w tej samej miejscowości, często się spotykaliśmy, modliliśmy się wspólnie. I pamiętam, że kiedy tylko mieliśmy zaczynać się modlić, za każdym razem ja bym od razu zaczynał, uwielbiał Boga albo go prosił, a on zawsze zaczynał w ten sposób. Stał lub siadał i chwilę modlił się w językach. I zapytałem go kiedyś o, o to. On mówi, wiesz co, ja tak nastrajam się na Boga. Zamykam oczy, modlę się półszeptem w językach, żeby mój duch dostroił się do Ducha Bożego, żeby to nie było tylko mój ludzki wysiłek, ale żebym mógł w tym wszystkim być prowadzony przez Boga. A drugi człowiek z kolei, z którym rzadziej się spotykałem, ale też miał znaczący wpływ na moje życie wiary, on mówił tak. Wiesz, jeżeli ja mam się modlić, to ja nie wchodzę w modlitwę od razu tak, że krzyczę głośno, że śpiewam pieśni, że modlę się w językach. Ja po prostu chwilę siadam i wyciszam się, uspokajam się. Najczęściej jest tak, że no, dzieje się życie, dzieją się różne wydarzenia i potrzebuję po prostu się wyciszyć, potrzebuję się chwilę uspokoić, przypomnieć sobie o Bożej obecności i zacząć się modlić. I myślę, że to jest ważne. Po pierwsze, jak zaczynamy modlitwę, żeby tak nastroić się do modlitwy. Oczywiście nie zawsze zmienimy nasz stan wewnętrzny, oczywiście nie zawsze będziemy się tak super czuć, ale to jest ważne takie nastrojenie. I kolejna rzecz, jeżeli chodzi o czuwanie, to czuwanie, jeżeli Bóg chce nas, chce do nas coś powiedzieć, chce nas czymś zainspirować. Czasami, co mam na myśli, podam takie dwa przykłady. Czasami modlę się i czuję, żeby coś przeczytać z Biblii. Czasami otwieram Biblię, czy teraz bardziej aplikację, szukam tego, co mnie na przykład zainspirowało i czasami się okazuje, że przeczytałem, to mnie w ogóle jakoś rozproszyło, że to nie pochodziło od Boga, no ale nie nauczysz się inaczej słuchać Boga jak przez takie doświadczenia. Natomiast o wiele częściej było tak, że ten fragment mnie zainspirował i poprowadził dalej w modlitwie.
Więc to jest jedna myśl. Bóg może cię zainspirować na przykład, żeby coś przeczytać, albo może to pójść w drugą stronę, że Bóg może cię poprowadzić, żeby, żebyś w jakiś sposób zaczął się modlić, albo o coś zaczął się modlić, albo przychodzą ci jakieś myśli yy, i podążając za tymi myślami, formułując je w modlitwę, okazuje się, że doświadczasz Boga, zbliżasz się, że czujesz taką łatwość w modlitwie. A więc to czuwanie, że modlitwa to nie jest tylko mechaniczne odklepywanie czegoś, nawet nie chodzi mi o jakieś wyuczone modlitwy, ale to nawet nie jest mechaniczne mówienie do Boga po prostu, bo teraz mam czas modlitwy, że to jest właśnie to czuwanie nad tymi wewnętrznymi natchnieniami, które w nas się pojawiają. I ostatnia, czuwając na dziękczynieniu. Myślę, że dziękczynienie i uwielbienie to jest taki klimat, który tworzymy. Czyli możemy zacząć od modlitwy uwielbienia, możemy potem czytać Boże Słowo, rozważać to, co Bóg do nas mówi i w oparciu o to formułować nasze modlitwy, prośby i możemy też zakończyć dziękczynieniem. Możemy dziękować, że Bóg czuwa nad każdą sytuacją. Możemy uwielbiać Go za to, jaki On jest, bo to jest ta różnica. Uwielbiamy Boga, Jego charakter, że jest miłością, że nas kocha. Uwielbiamy Go, że jest sprawiedliwy, że jest dobry, że jest święty, że jest wszechmogący, a dziękujemy Mu za to, że Jezus umarł na krzyżu, za to, że On nas prowadzi, za to, że odpowiedział na jakieś modlitwy, za to, że ze zła wyprowadził dobro. Więc to jest ta różnica, ale to tworzy pewien klimat. Można powiedzieć, że modlitwa chrześcijańska jest modlitwą dziękczynienia. Nie w tym znaczeniu, że to jest jedyna forma, to nie o to mi chodzi, ale w tym znaczeniu, że to jest modlitwa w takim klimacie, że główny klimat, główna rzecz to jest uwielbienie, to jest dziękowanie Bogu. I dzięki temu uwielbieniu, dziękowaniu Bogu mamy taką właściwą perspektywę, że my nie przychodzimy do Boga, jak to ktoś kiedyś powiedział, żeby wykręcać Mu rękę i cytować Mu w twarz cytaty biblijne po to, żeby zmusić Go do działania, lecz przychodzimy do Boga, który jest dobry, który nas kocha, któremu możemy przedstawić nasze prośby i w zaufaniu już teraz dziękować Mu za to, jak On na to odpowie. I dziękujemy Ci, Ojcze, że właśnie taki jesteś, że jesteś dobry, że jesteś kochający, że Tobie na nas zależy. Dziękujemy Ci za to. I przedstawiam Ci siebie oraz tych wszystkich, którzy słuchają tej audycji. Ty widzisz, co przeżywamy, Ty widzisz nasze prośby, Ty widzisz nasze pragnienia, Ty widzisz bliskie dla nas osoby i co one przeżywają. Prosimy Cię, udziel nam tych łask, które potrzebujemy. A my w zaufaniu już teraz dziękujemy Ci, że Ty odpowiesz nasze modlitwy i uczynisz więcej niż prosimy, rozumiemy, czy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Amen.